Ktoś, kto wymyślił termin rozgrywania tego spotkania, powinien mieć z automatu zrobioną spłuczkę. No taki sobie był ten mecz, jeśli mam być szczery. I mówię to serio z bólem serca, bo sporo sobie obiecywałem od tego poniedziałku, oglądając wcześniejszy mecz Stali z Zagłębiem. No oczywiście były dzisiaj niezłe momenty, jednak przeważająco było to bardzo szarpane spotkanie. Jagiellonia Białystok remisuje dziś z Beniaminkiem z Radomia 1-1. Bramki w tym spotkaniu strzelili akuratny Fedor Černych oraz Karol Angielski z rzutu karnego, którego tak przy okazji wykorzystał dzisiaj w sposób równie imponujący niczym w Gdańsku. Zespół z Białegostoku, zarówno jak Radomiak, miał dzisiaj ewidentne problemy ze stwarzaniem czystych sytuacji. Chociaż ostatecznie trzeba Jagiellonii oddać, że w tej końcówce przejęła dzisiaj nieco inicjatywę i trochę sobie postrzelała głównie z dystansu. Dobry dziś Taras Romańczuk. To właśnie on oddał kilka strzałów zza pola karnego w tym spotkaniu. Michał Nalepa zanotował dzisiaj całkiem niezłe wejście i też troszeczkę postrzelał. Imaz dzisiaj sprokurował karnego, który uważam, że ostatecznie jednak tam był. I sędzia Przybył się nie pomylił, ponieważ ewidentnie było widać ruch ręki Imaza w stronę piłki. Natomiast uważam, że pomylił się w tej drugiej sytuacji w drugą stronę, ponieważ w drugiej odsłonie Imaz był ewidentnie kopnięty przez obrońcę Radomiaka w polu karnym. Zawodnik o inicjałach XD, czyli Xavier Dziekoński, zagrał dzisiaj całkiem poprawnie. Zanotował dziś kilka niezłych interwencji, na przykład ten strzał Leandro z pierwszej połowy, w sumie z początku tego spotkania. Pospíšil dzisiaj dobry, Černych to samo. No i co by tu nie mówić, Jagiellonia ostatecznie musiała zremisować to spotkanie, ponieważ grała dzisiaj z zespołem z Radomia. Zespołem z Radomia, który na nieszczęście swoich kibiców pokochał ostatnio, w tym sezonie remisować. Jednak pochwalę dzisiaj Nascimento, który naprawdę nieźle momentami kreował grę. Oczywiście momentami był nieco niedokładny, jednak kto w tym spotkaniu nie był? Angielski, tak jak mówiłem, bardzo fajnie wykonany ten rzut karny. Leandro dzisiaj spoko, też tak jak mówiłem, oddał dzisiaj pierwszy celny strzał i to taki naprawdę mocny, nawet z dystansu. Abramowicz dziś klasycznie świetny i ogólnie uważam, że jest to bardzo niedoceniany gość, jeśli chodzi o naszą ligę. I kurczę, Radomiak ma ewidentnie potencjał, żeby wygrywać mecze, naprawdę. Bo oni nie grają w taki sposób, że murują bramkę i nie stwarzają żadnych sytuacji, tylko wręcz przeciwnie. Ale ostatecznie cały czas czegoś brakuje, cały czas coś szwankuje. A to może rodzić frustrację, ponieważ swój ostatni wyjazdowy mecz zespół z Radomia wygrał w pierwszej lidze w Gdyni. I ja nawet omawiałem w ogóle tamto spotkanie. No i tak jak mówię, dzisiaj ostatecznie remis 1-1. Jagiellonia po tym spotkaniu zajmuje 7. miejsce z 16 punktami, natomiast Radomiak 13 z 13. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję wam za obecność na moim kanale w tej kolejce 11. Zapraszam was do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka, Instagrama, kartę społeczność na kanale Tradaj. Zapraszam was do oglądania polskiej piłki i dziękuję wam bardzo za tak często oglądanie moich filmów, ponieważ naprawdę 5 miesięcy temu nie miałbym w ogóle w głowie, że tak dużo ludzi będzie na tym kanale i może rzadko to mówię, ale naprawdę bardzo dziękuję wszystkim, którzy spędzały chociaż sekundę swojego czasu w życiu, żeby tutaj ze mną siedzieć i na mnie patrzeć i mnie słuchać. Dzięki za uwagę, cześć.